Dzień dobry, przedstawię dzisiaj zawartość zestawu MakeyMakey, który tutaj przede mną leży. MakeyMakey to taki gadżet, układ elektroniczny, który a, pozwoli za pomocą najróżniejszych elementów, które przewodzą prąd, e, sterować naszymi grami czy różnymi programami. Co jest w pudełeczku? W pudełeczku są przewody krokodylkowe. E, te krokodylki, jak się naciśnie, rozwierają swoją paszczę. Można tutaj wpiąć dowolny element. Są też przewody z pinami, takimi rastrowymi szpileczkami i te przewody można podpiąć do płytki MakeyMakey, można też połączyć je z krokodylkami. Dalej jest jeszcze oczywiście przewód do podłączenia do komputera. Jest to przewód mini U S B. No i oczywiście sama płytka MakeyMakey, na której mamy tutaj właśnie takie miejsca do przyłączenia przewodów. Mogą to być przewody krokodylkowe. Z przodu tutaj, jak widzimy, cztery strzałki, spacja i kliknięcie, i na dole listwa z pięcioma, sześcioma otworami do przypięcia uziemienia. I teraz pierwszy krokodylek, mogę go sobie przypiąć na przykład do strzałki w prawo i dalej do drugi krokodylek do elementu, który przewodzi prąd. Innym krokodylkiem mogę przypiąć się do tej listwy uziemiającej i tutaj w momencie zamknięcia obwodu przepłynie prąd i wyzwoli reakcję, w tym przypadku kliknięcie na strzałkę w lewo. To za chwilkę na przykładzie, może na kolejnym filmie. Teraz drugi rodzaj przewodów, to są te przewody z pinami. One służą do wpięcia w tylnej części. Tutaj po lewej mamy e, miejsce na wpięcie klawiszy W, A, S, D, F, G, czyli aż sześć takich e, przycisków. Tutaj na dole kolejne sześć elementów e, uziemiających. No i tutaj mamy mm, możliwość podpięcia myszki oraz piny do podpięcia do Arduino. To troszkę może później. A te piny przewodów um, mogę sobie wpiąć właśnie w gniazdo i dalej podłączyć sobie za pomocą krokodylka do dowolnego przedmiotu, zwiększając ilość tych wszystkich przycisków, które możemy użyć w naszym programie. Oczywiście w pudełku jest jeszcze instrukcja. Instrukcja, z którą warto się zapoznać, bo zwykle kilka ważnych elementów tutaj jest zawartych. Język, język angielski myślę, że nie będzie przeszkodą tutaj, żeby się zapoznać z tą instrukcją.
I można za pomocą takiego gadżetu stworzyć całkiem fajne wynalazki, całkiem fajne projekty, a o tym w następnych filmach.